Witam serdecznie, bohater meczu Gold Team Dom Weselny Sylwia, Łukasz Kociołek.
Witam.
Wiesz co, chyba jakieś prorocze dzisiaj rozmowy były z moim pracownikiem, bo mówimy, że ty dzisiaj gonisz jak szalony, strzelasz, asystujesz, podajesz, no i w sumie zamknąłeś ten mecz tak naprawdę zwycięskim golem pięć sekund przed końcem. Gratulacje.
Dziękuję. Staram się jak mogę pomóc. No wychodzi jak wychodzi. Raz lepiej, raz gorzej. Teraz było bardzo dobrze. I cóż, i, i wygraliśmy.
Ty jesteś małe, małe ciałem, można powiedzieć, ale jeżeli chodzi o płuca, to geparda. Przecież to się nie da tak gonić w takim tempie przez czterdzieści minut, no sorry.
No da się. Jak, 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 jak w głowie jest, to można jakoś nogi oszukać.
Już byliście blisko tak naprawdę przegrania tego spotkania. dwadzieścia pięć sekund przegrywa przed końcem, przegrywaliście go trzy dwa. By na siedemnaście bodajże końc, przed końcem trafić i no pięć sekund przed końcem ty trafiłeś na trzy dwa. Na pięć ile? Na?
Cztery, trzy.
Na cztery trzy, ale bodajże na jedną przewagę gola. Także naprawdę głowa odporna na stres.
Oj tak, no mieliśmy trochę podłamkę, robiliśmy dużo błędów. No już jak było trzy, dwa, to była tak chwilowo, widać było po chłopakach, że no może się nie udać. No ale sędziowie trochę pomogli i się udało.
Dzisiaj...
Trochę sprytu, bo tam w wolnych widziałem, że było... Przegry... W wolnych mieliśmy, trochę mniej wolnych mieliśmy niż Sylwia, ale jakoś się tam udało, że się parę razy trzeba było podłożyć i udało się. Przedłużony, karny. Później pięć sekund do końca, gol, wszyscy widzieli.
No masakra, ja bym tego, ja bym tego nie wymyślił. Patrząc na tabelę, nie uciekacie, ale też nie odstajecie od Tylicza, czyli tak naprawdę w ostatniej kolejce, w tym ostatnim meczu zadecyduje, e, czekaj, liczę punkty, no nie, no nie, nie musi tak być, nie musi tak być, ale przynajmniej nie jesteście na straconej pozycji, jeżeli chodzi o mistrzostwo.
No nie, walczymy do końca. Jeszcze nam został jeden mecz z Woźniakami. Też nie będzie łatwo, bo chłopaki walczą. Widać z Tyliczem było, nie do końca im wyszło, ale no są dobrą drużyną i trzeba będzie to wygrać i dopiero będziemy.
To życzę powodzenia, a takie mecze chcę oglądać, dziękuję.
No my też chcemy grać takie mecze, także dziękuję również.